KTM. Marka, która przez lata krzyczała Ready to Race, a dzisiaj krzyczy Ready to Restructure, dosłownie z tym akcentem. Ready to restructure, my friend, you ready? Zanim ktoś się spali jak sprzęgło w 690, to tytuł tego filmu, jak KTM stał się hinduski, nie jest o tym, że nagle w Mattighofen zaczęli jeść curry zamiast sznycla. Wajna sznycl. To jest o tym, że kontrolę właścicielską nad grupą przejęła firma z Indii, czyli Bajaj. I o tym wam opowiem. O tym, jak to się stało, że KTM nagle stał się, że tak, nie tak wcale nagle, stał się hinduski i od razu jeszcze wrzucę wam informację, że w opisie tego filmu macie źródła, większość źródeł, których użyłem do nagrania tego materiału i do wyciągnięcia wniosków, które Państwu tutaj przedstawię, więc jeżeli chcielibyście na przykład sami sobie przestudiować raporty finansowe, to można, chociaż nie polecam. <laughs> Wracając do Bajaj, formalnie przez spółkę holdingową, bo w świecie korpo nic nie pracuje prosto, przejął KTM-a. To nie jest historia jednego złego silnika, ani jednego złego modelu, ani jednego złego mema z internetu, który zniszczył legendę, tylko to jest historia o tym, jak można mieć świetne motocykle radzące sobie w sporcie, jak mieć dobry marketing, a i tak się wywrócić na magazynowaniu motocykli, ale też na odsetkach i terminach płatności, więc dzisiaj przejedziemy przez to krok po kroku. Kiedy pojawiły się pierwsze sygnały, co było taką realną przyczyną kryzysu, przynajmniej według oficjalnych dokumentów, jak ta restrukturyzacja teraz wygląda i w którym momencie Bajaj powiedział: dobra, dobra, teraz ja będę. Całkiem niedawno to powiedział. Dobra, zacznijmy od tego. Kto jest kim w tej historii?
Który jest synem kogo?
Zanim zaczniemy, musimy rozróżnić trzy poziomy. Pierwszy poziom to jest KTM AG, czyli operacyjna spółka od motocykli, czyli ta, która produkuje, sprzedaje te motocykle i płaci faktury. Druga firma to Pierer Mobility AG Holding, czyli taki rodzic KTM AG. W raportach wprost Pierer Mobility jest nazywane holdingiem i pełni rolę holdingu KTM AG. Jedną rzecz wam wrzucę, tu będzie sporo takiej terminologii miejscami finansowo-korporacyjnej, to olejcie to. W ogóle się nie zagłębiajcie w to. Jeżeli będzie coś, czego nie rozumiecie, to olejcie to, bo to nie ma znaczenia dla historii, ja to mówię dla porządku tylko. Holding działa tak, że jest jedna duża firma i ma kilka mniejszych pod spodem, najczęściej po to, żeby z kupki na kupkę przewalać pieniądze, no, żeby nie szły do innej kieszeni. Tak? Czyli jak ja miałbym kanał YouTube i montażystę, to miałbym holding produkcyjny. W sumie to chyba mam właśnie. No dobra, czyli wracając do meritum, bo odjechałem od tematu, ale nie będę więcej tłumaczył tych korpo zagadek, bo to jest bez sensu. Czyli mamy tamte dwie firmy i mamy trzecią firmę, Pierer Bajaj AG, Bajaj Auto International Holding BV, to jest pełna nazwa. To jest taki wehikuł właścicielski, przez który Bajaj przejął kontrolę nad Pierer Mobility. Uwierzcie mi, tak jest, nie zagłębiajmy się w to. Najważniejsze to jest to, że 18 listopada minionego roku Bajaj Czyli Bajaj Auto International Holdings BV stał się jedynym właścicielem Pierer Bajaj AG, a przez to stał się kontrolującym, większościowym akcjonariuszem Pierer Mobility AG. O, i mają 74% i 0,9% udziałów. Zatem, jaki jest efekt po tym korporacyjnym przerzucaniu się fakturami? KTM po prostu stał się hinduski w sensie kontroli korporacyjnej, czyli nadzór jest hinduski, natomiast fabryki, ludzie, łańcuch dostaw to jest temat na osobną rozmowę o tym, co właściciel może chcieć zmienić. Do tego dojdziemy i zaznaczę, gdzie się kończą fakty też, dlatego że część to są plotki tylko. Na razie jest tak, że to jest tylko zarząd, a reszta zostaje. Na moment ten filmu. Problemy KTM-a nie zaczęły się wczoraj. W oficjalnym raporcie rocznym całej grupy za rok 24 jest fragment, który brzmi jak przepis na kłopoty.
To napój magiczny.
Nie, kalafiorowa.
W skrócie, do końca 23 roku KTM rósł, czyli rosła produkcja, rosła sprzedaż, a bo po waszej stronie to w tę stronę będzie rosło. Rosła produkcja, rosła sprzedaż do dealerów, rosły moce przerobowe, ale sprzedaż od dealerów do klientów nie rosła tak samo, czyli co się stało? Fabryki wypychają, zaraz wam powiem więcej o modelu sprzedaży KTM-a, fabryka wypycha i w cudzysłowie sprzedaje, czyli dostarcza dealerowi, żeby ten dealer opchnął to klientowi detalicznemu. No ale tych klientów detalicznych było mniej niż fabryka wypuszczała, więc w rezultacie wytworzyło to wysokie stany magazynowe u dealerów na koniec 23 roku. To jest mega ważne, bo to jest klasyczny błąd mylenia dwóch światów, to o czym mówiłem. Sprzedaż do sieci, czyli z fabryki do dealera, to my to widzimy w raportach jako sprzedaż jakiejś liczby sztuk. Tak to wygląda. Natomiast sprzedaż od dealera do człowieka to jest rejestracja pojazdu, wyjazd z salonu. Czyli KTM liczy sprzedaż w momencie, w którym oni w cudzysłowie sprzedadzą z fabryki do dealera motocykl. Że wtedy tak liczyli. No i w 24 roku raport mówi coś jeszcze mocniejszego, że 24 był dobry pod względem sprzedaży do klientów końcowych, ale dealerzy, importerzy nie mogli wchłonąć nowych dostaw, bo schodziło to, co oni już mieli na placach. Czyli klient kupował, ale firma miała problem, bo ten kanał dystrybucyjny się zatkał, bo ten klient kupował, ale nie tyle, ile dostawał dealer, nie? No i to przyczyniło się do kolejnego problemu, który zabił płynność KTM-a, a nazywa się to dealer financing. Tylko KTM to zrobił na dopalaczach. To jest temat, którego na motocyklowych grupach nikt nie lubi, bo nie da się tego naprawić wydechem akrapa, czyli terminy płatności. W raporcie rocznym grupa napisała wprost, że żeby dowieść wolumen 2023, to pod koniec roku, czyli żeby oni wyrobili plan i wypchnęli te motocykle do dealerów, czyli w cudzysłowie sprzedali, to ci dealerzy powiedzieli, że dobra, oni to wezmą, ale z długim terminem płatności, żeby oni mieli dużo do dyspozycji, ale żeby to było tak jakby w kredo, nie? Te terminy płatności u dealerów sięgały nawet roku. Od 270 do 360 dni. No i to nie jest taka historia, że masz pan tutaj i kupisz za miesiąc, tylko kup. I tu pamiętajcie, mówimy o tym, że ten dealer nie brał jednego motocykla, nie, z fabryki.
Tylko na przykład 30, a jak większy dealer to 200 i miał potem rok, żeby je sprzedać i dopiero płacił fabryce, nie? I raport mówi o konsekwencji tego, te ekstremalnie długie terminy prawie podwoiły zapotrzebowanie na kapitał obrotowy, no bo nagle pieniędzy brakowało, bo oni wypuszczali, na papierze było, że niby sprzedali, ale pieniędzy nie było, bo dealer miał zapłacić za rok, nie? No i to wygenerowało odsetki, bo ktoś tę lukę musiał finansować, czyli KTM musiał skądś wziąć pieniądze i spłacać je już z procentem. No i to jest moment, w którym firma może wyglądać na świetnie działającą, bo na papierze, pamiętajcie, w raporcie finansowym jest napisane, że sprzedali, tak? Bo wyjechało do dealera. No a jednocześnie zaczyna się problem finansowy. No i kolejny punkt z raportów finansowych mówi o tym, że no jest niezależny od KTM, ale wzrósł koszt produkcji w Austrii. Grupa pisała, że w ostatnich 3 latach, w momencie pisania tego raportu, w ostatnich 3 latach koszty płac i wynagrodzeń w Austrii wzrosły o około 25%, a same koszty materiałów o 15%. No i to uderzyło w konkurencyjność motocykli KTM-a też, no bo przy niższej produkcji koszty stałe nie miały się czym pokryć, więc na dodatek oni musieli więcej wydawać, żeby kolejne motocykle budować, nie? No i to jest ten moment, kiedy nawet jeśli produkt jest fajny, to Excel mówi, ty jest świetnie mordziaty, ale my musimy jeszcze zarabiać, nie? No i kolejny problem tutaj to jest złożoność procedur w KTM-ie, ale też działy Research and Development i Motorsport. One wszystkie świetnie wyglądały na Instagramie, ale to się nie bilansowało. Raport wymienia właśnie wysokie wydatki na R&D, czyli Research and Development, czyli badania i rozwój, i skomplikowane portfolio wynikające ze strategii multibrandowej. Do tego też zaraz dojdziemy. Czyli wprost mówiąc, podsumowując ten korpobełkot na ludzki język, w 2 lata urosły koszty researchu o 280 milionów euro. I do tego doszły relatywnie wysokie wydatki na motorsport, czyli rzeczy ważne, no ale kosztowne. I tutaj KTM naprawdę, umówmy się, za wyścigi chapeau bas, szacun i w ogóle. W kryzysie finansowym ten motorsport to jest jak kupno slików, kiedy cię na prąd nie stać. Najpierw trzeba światło w garażu włączyć, żeby móc je w ogóle założyć, więc kolejność nie ta. No właśnie, i ta multibrandowość, bo uważajcie to. Rowery i MV Agusta stały się drenem płynności finansowej KTM-a. W raporcie jest fragment, który tłumaczy, czemu w cudzysłowie motocyklowa firma zaczyna wyglądać, jakby jej ktoś wyciągnął korek z wanny. Po pierwsze, rynek rowerów, którymi KTM też handlował, po pandemii wygląda tak, że raport opisał przegrzanie w covidzie i rekordowe zapasy i presję cenową, czyli ten sam problem co z motocyklami. Do tego był spadek popytu na motocykle elektryczne, ale premium. No i w Europie generalnie koszty życia wzrosły, wszyscy pamiętamy te szalone 2 lata, kiedy była inflacja. No i co ważne, raport mówi, że płynnościowo tę stratną sytuację głównie przykrywała KTM AG, czyli KTM AG Pokrywała wydatki na rowery i na, uwaga, MV Agustę, do której właśnie doszliśmy, bo raport podaje, że KTM nabywał udziały MV Agusty etapami, że konieczna była płynność rzędu jakichś 220 milionów euro. No i ostatecznie ten koszt poniosła KTM AG, czyli nawet jeżeli segment moto ma potencjał, to gotówka im po prostu szła bokami. No i dochodzimy do jesieni 2024 roku, czyli do momentu, który się nazywa... O kurde. Tak się z tą miną dokładnie. Tak. O kurde. Raport roczny mówił też o niestabilnej strukturze finansowania, bo tak, jesienią 2024 roku stało się jasne, że progi konwenantów mogą nie zostać dotrzymane. Nie zagłębiajmy się w to, idziemy dalej, nie będziemy tutaj robić wykładów z mikroekonomii. Wzrost kapitału obrotowego doprowadził do wykorzystania linii finansowania, czyli kredyty, faktoringi i zasilenie łańcuchu dostaw i tak dalej. To wszystko wydrenowało gotówkę. I padł konkretny obraz. W 18 miesięcy dług netto KTM-a urósł z 440 milionów euro do miliarda 600 milionów euro. Czterokrotnie w 18 miesięcy. Wszystko to przez finansowanie New Mobility, czyli te wszystkie elektryczne rzeczy, przez finansowanie MV Agusty, przez finansowanie działu rozwoju, no i jeszcze kapitał obrotowy się do tego dołożył. No i to jest ten etap, gdzie już nie mówimy, to może będzie gorzej, a może nie, tylko to jest moment, w którym mówimy, dobra mordo, to ja się pakuję i się wyprowadzam do Panamy.
I don't want to live on this planet anymore.
W listopadzie 2024 roku oficjalny start restrukturyzacji. Oficjalny start restrukturyzacji nastąpił. Wchodzimy w twardą chronologię, czyli tak, 26 listopada 2024 roku to jest data, kiedy Pierer Mobility podał, że KTM AG złoży wniosek o sądową restrukturyzację z samodzielnym zarządem 20 listopada, bo nie spodziewają się zdobyć na czas potrzebnego finansowania. I teraz równolegle KTM opublikował komunikat, który się nazywał komunikatem o strategicznym planie restrukturyzacji. To był plan, który dotyczył zamknięcia procesu całej tej restrukturyzacji w jakieś 90 dni. To nie było takie PR-owe tniemy koszty, żeby poszło w świat, że coś się dzieje, tylko to było wchodzimy w tryb sądowy. Austriackie prawo jest tutaj dosyć skomplikowane i trzeba ileś tam warunków spełnić, żeby móc w ogóle taką procedurę wdrożyć. I w KTM-ie stanęła produkcja, wprowadzono 30-godzinny tydzień pracy, to są twarde cięcia. No i w raporcie rocznym grupa napisała wprost, że zdecydowano o przerwaniu produkcji w Mattighofen Munderfing od 13 grudnia 2024 roku do marca 2025, a potem, po tym okresie, mieli przejść na system jednozmianowy, bo wcześniej w fabrykach KTM-a był system dwuzmianowy. Towarzyszyły temu redukcje zatrudnienia oraz tymczasowe skrócenia tygodnia pracy, tak jak mówiłem, do 30 godzin, gdzie u nich normalnie to było 38,5, nawet nie 40. 38,5 godziny normalnie pracowali, a w tym okresie takim spowolnienia było to 30 godzin. W raporcie można też przeczytać, że poza cięciem kosztów miało to wesprzeć szybszą redukcję wysokich zapasów. No bo mniej się tego znowu gromadziło, więc była szansa, w sensie mniej wyprodukowanych motocykli, więc była szansa, że zejdą z tego, co im zalega. Dochodzimy do lutego 25 roku, wierzyciele mówią, dobra, trochę to boli, ale okej. I 25 lutego 25 roku wierzyciele zaakceptowali plan restrukturyzacji, który zakładał jednorazową wypłatę 30% roszczeń w gotówce. KTM AG musiał zaproponować 200, akurat 200, 548 milionów euro do 23 maja. No i teraz dlaczego tylko 30%? To prasa finansowa wtedy, Financial Times, jest tam w źródłach, jak dobrze pamiętam, opisywało jako mocne tarcia wokół tego, że to jest absolutne minimum, a część wierzycieli w ogóle próbowała przeforsować lepsze warunki. To znaczy, o co tu chodzi w dużym skrócie? Tu chodzi o to, że tak, albo mówimy wierzycielowi, ty stary, wiszę ci 100 zeta, nie? Ale albo ja ogłaszam upadłość, albo oddaję ci 30 złotych z tej stówy, a ty dajesz mi święty spokój, nie? To w dużym skrócie taka historia. No i niektórzy wierzyciele mówili, że to jest, panie, to idź pan w cholerę z takim biznesem. No i próbowali się stawiać, ale to już nie są plotki, tylko opisywane konflikty prawne i negocjacyjne w prasie. Rzeczywiście kilku tam się postawiło. W tym momencie wjechał hinduski Bajaj i mówi, dobra, patera, pana to mordo, dokładam pieniądz. Tenże Bajaj, partner, który był przy KTM-ie od dawna, ale w 25 roku zrobił krok ze współpracy do przejęcia sterów. Reuters w maju 25 roku opisał plan, który wyglądał tak. Pakiet finansowania dłużnego na 800 milionów euro, gdzie Bajaj miał już włożyć 200 i jeszcze dołożyć 600, żeby spiąć wypłatę dla tych wierzycieli i jeszcze do tego sfinansować wznowienie działalności. A sam Bajaj w swoim komunikacie mówił o decydującym ruchu, by wziąć odpowiedzialność za odbudowę KTM-a. Prawdopodobnie po hindusku to mówili, a nie tak jak ja teraz. Niezależnie od tego, w jakim języku, odnosili się do tego, że zaakceptowano ten plan 30% i dla wierzycieli i że do 23 maja Bajaj to wszystko spłaci. Raport półroczny Pierer Mobility za pierwszą połówkę 2025 roku pokazuje, jak bardzo wyniki były zaburzone przez restrukturyzację. Niby tam wszystko wyglądało na plusie, na zielono, bo pojawił się zysk restrukturyzacyjny w wysokości miliarda ponad euro, ale po korekcie i tak wszystko wyszło na minus. No i to jest ważne, bo to tłumaczy, czemu komunikacyjnie można powiedzieć jest lepiej, a tak naprawdę wszystko jest i tak źle. To jest takie przesypywanie z kubki na kubkę, nie? Że my się tu restrukturyzujemy, więc nasz mniejszy partner teraz będzie większym partnerem, więc dał nam pieniądze, więc my już nie jesteśmy na minusie na papierze, bo jest duży dochód i wtedy nie mamy dziury i jest zielono, a de facto to są pieniądze wlewane w próżnię jeszcze na tym etapie, nie? Czyli dalej jest na minusie, ale na papierze jest na plusie.
Tak się korporacjami zarządza. W maju 25 roku nastąpił call option, takie mam prawo przejąć kontrolę. Reuters pisał o umowie call option, czyli Bajaj mógł dokupić udziały w Pierer Bajaj AG i w efekcie przejąć kontrolę nad Pierer Mobility z możliwością realizacji opcji do końca maja 26 roku. I w raporcie rocznym, w części o zdarzeniach i finansowaniu też pojawił się opis tego call option z 22 maja, który ma umożliwić Bajajowi nabycie udziałów, czyli prawnie przygotowali tor pod zmianę władzy wtedy już. No i listopad 25 roku to było domknięcie i wtedy formalnie KTM w cudzysłowie stał się hinduski, czyli przeszedł pod hinduski zarząd. A 10 listopada Pierer Mobility poinformował, że Komisja Europejska nie wszczęła pogłębionego postępowania w kontekście jakichś tam kontroli i rozporządzenia unijnego o numerku 2260, jak dobrze pamiętam, ale nie zagłębiajmy się, tak jak już prosiłem na początku. To wszystko otworzyło drogę do zamknięcia zmiany kontroli, czyli przyklepali. Rząd, władza unijna przyklepała. No i 18 listopada jeszcze ad hoc Pierer Mobility Bajaj Auto International Holdings BV wykonał opcję, czyli udziały zostały przeniesione i Bajaj został jedynym udziałowcem w Pierer Bajaj AG, a przez to posiadał ogólnie 74,9% Pierer Mobility AG, które jest kontrolującym większościowym akcjonariuszem. Ja wiem, głowa się od tego gotuje, ale poczekajcie. Zara będzie czysto, wszystko jasne będzie. 19 listopada 2025 roku komunikat korporacyjny doprecyzował, że transakcję zamknięto poprzez nabycie ponad połowy i ponad połowy, czyli mam na myśli 50% i 0,1% udziałów od Pierer Industry AG i że Pierer Bajaj AG ma być przemianowany na Bajaj Auto International Holdings AG. I to jest ten moment, w którym możemy powiedzieć, tytuł filmu się broni. Dobra, jeszcze temat, o który wszyscy się kłócą, bo tak, czy to spowodował spadek jakości w KTM-ie? Fakty finansowo-restrukturyzacyjne, te, które doprowadziły do procedury sądowej w oficjalnym raporcie, są opisane bez kręcenia. Są zapasy, dealer financing, koszty i tak dalej, stratne odnogi biznesu, finansowanie. Natomiast to wszystko, co do tej pory powiedziałem, działo się równolegle z drugim problemem. W 2024 roku mocno żył temat jakości KTM-a, no i to krążyło zwłaszcza wokół zużycia i awarii wałków rozrządu w silnikach LC8C, czyli 790, 890 i wszystkie pochodne. To jest temat szeroko opisywany w prasie motocyklowej, tam ADV Pulse pisało o skargach właścicieli na nadmierne zużycie wałków i o reakcji KTM-a na to. Revzilla opublikowała tekst z perspektywy użytkownika, bardzo mocny tekst o objawach i weryfikacji problemu na silniku 790. KTM robił też akcję i komunikację wokół wydłużenia gwarancji dla modeli Street i Travel przy spełnieniu warunku serwisowego. No i to jest oficjalny komunikat KTM-a. I to wszystko aż się od Forbesa odbiło, dlatego że Forbes, opisując ryzyko niewypłacalności grupy, wspominał o kontrowersji wokół, tu cytat dokładny, perceived drop in build quality i camshaft gremlin jako elemencie tła wizerunkowego. No i teraz co tutaj jest pewne, żeby nie popychać plotek w świat dalej. Temat jakości był głośny medialnie, KTM na to reagował komunikacyjnie, tak jak słyszeliście, tam przez program gwarancyjny i serwisowy. Czego nie będę udawał, że wiem. No nie mamy twardego publicznego dowodu, że to wałki rozrządu zabiły KTM-a. Jest równolegle jedna zagadka, która może na to wskazywać i to wam zaraz powiem, ale to już jest interpretacja. Oficjalny raport jako główne przyczyny podaje mechanikę finansową i operacyjną, a nie usterkę, tak? No. Te papiery finansowe o usterkach nic nie mówią. Czy jakość jednak w tamtych latach mogła dołożyć swoją cegiełkę? I moja hipoteza jest taka, że w kryzysie, gdy trzeba czyścić zapasy i przekonywać klienta do zakupu, to po pierwsze każdy wizerunkowy cios obniża skuteczność tej sprzedaży, no bo przychodzi klient i patrzy, że tych motocykli stoi tam dużo u tego dealera, nie? I słyszał, że one się psują. To coś jest podejrzane. I na to jeszcze wychodzi firma i mówi, słuchajcie, to żeby się pozbyć teraz tych motocykli, to dawajcie klientom rabaty. Więc klient dostaje kolejny komunikat w dziąsło, który brzmi: dealer, który ma dużo motocykli na podwórku, o których ja słyszałem, że się psują, podchodzi do mnie i mi mówi, że on mi jeszcze rabat na to da. To dla mnie jest jasny sygnał, że on się tego chce pozbyć, nie? Czyli coś tu jest na rzeczy. I o ile ciężko takie coś zawrzeć w dokumencie finansowym, to myślę, że mogło się to przychylić do problemów po prostu KTM-a. No ale fakty na dziś są takie, że Bajaj kontroluje PRR Mobility, ma formalną kontrolę właścicielską. Zmiana kontroli była powiązana z procesem restrukturyzacyjnym i wymagało to zgód administracyjnych Unii Europejskiej. No a co zwykle robi nowy właściciel w takiej sytuacji? To jest ogólna praktyka, nie chodzi o to, że w KTM-ie tylko. Po pierwsze, nowy właściciel, jak widzi taki Saigon, to tnie złożoność portfolio, czyli zmniejsza liczbę produktów, żeby było bardziej przejrzysto. I po drugie pilnuje kapitału obrotowego, a poza tym przestaje finansować dealerów prawie za darmo na rok, czyli te kredyty na rok się skończyły. No i teraz wybiera, co jest korowym produktem tak zwanym, a co jest ładnym produktem, ale w zasadzie nie jest nam niezbędny teraz. Czy tak zrobi Bajaj z KTM-em, tego nie wiem, to są moje antycypacje, ale kierunek odchudzania jest już zaszyty w samych dokumentach restrukturyzacyjnych i w wynikach pierwszej połówki roku minionego, czyli te cięcia, przestoje, redukcje, porządkowanie segmentu rowerowego i tak dalej. Najważniejsza lekcja tej historii jest taka, że ta historia jest dobra, bo pokazuje, że marka może się wywalić nie tylko na torze, ale w magazynie. Nie trzeba mieć złych motocykli, żeby się wywalić i żeby przez finansowanie i przez dziwne korporacyjne manewry coś tu nie poszło. Wystarczy, że napompujemy kanał dystrybucji, damy rok na płatność dealerowi, no i koszty stałe będą rosły, wolumen spada, a do tego mamy dwa poboczne segmenty jeszcze, które piją gotówkę jak LC8 paliwo na autostradzie. Wtedy przychodzi ktoś, kto ma kasę, cierpliwość, no i ma pomysł na to i mówi, dobra, bierę, bierę teraz ja będę. No i właśnie to jest ten Bajaj, no. No i na koniec, czy KTM rzeczywiście jest hinduski? No w sensie właścicielskim tak, kontrolę ma Bajaj, DNA marki, no to się dopiero okaże w kolejnych modelach, wynikach sprzedażowych, decyzjach, czy powstanie model KTM Kary na przykład. Ho, jestem taki zabawny. Ho, ho, ho. W każdym razie to jest, olejcie ten nieśmieszny żart. To jest odcinek, który będziemy aktualizować, bo to jeszcze nie jest ostatni zakręt tej historii. Coś takie mam poczucie. Mam nadzieję, że trochę wam wyjaśniłem, jak ten KTM się znalazł tam, gdzie się znalazł. I zapraszam was do komentarzy, kto z was ma KTM-a w ogóle, kto z was planuje go kupić. Jest kilka firm motocyklowych, które się ostatnio tak mają takie zakręty. Harley ma zakręty, Indian zmienił właściciela, KTM zmienił właściciela. Dzieje się tam na tym rynku. Mam nadzieję, że to wszystko dla każdej z tych firm się skończy dobrze. Wracając do pytania, ja mam taką tendencję do dygresji. Macie KTM-a? Którego macie KTM-a? A może któryś KTM wam się bardzo podoba? To dajcie znać. Dziękuję Państwu za dzisiaj, za Waszą obecność na kanale Ciechan Moto i widzimy się, mam nadzieję, na tym kanale znowu w każdą środę, w każdy piątek i w każdą niedzielę, bo właśnie w te 3 dni pojawiają się nowe filmy. Staramy się, żeby zawsze to była 17:30, ale nie zawsze udaje się to co do minuty, bo niektóre materiały, takie jak na przykład Motonewsy, żeby były aktualne, to powstają po prostu w ostatniej chwili i dlatego w piątek czasami są z nimi obsuwy. Jakby ktoś zauważył, bo na razie nikt nie zauważył, więc mogłem o tym nie mówić. Dziękuję Państwu, dziękuję Szatanowi Brutalowi za zmontowanie tego materiału. Jestem bardzo ciekaw, jak mu to poszło, bo nie jest to materiał o konkretnym modelu motocykla, tylko musiał tu się chłop nastarać, więc jestem bardzo ciekaw, czym poprzykrywał te moje gadki o fabrykach KTM, łańcuchu dostaw i tak dalej. Oj, coś czuję, że dużo stoków tu leżało na tym materiale dzisiaj, oj. W skali całej marki ktoś pije browarki. Mordo.
Wszak szczura to natura, bo przetrwać musi, jednak nazbyt często.